Poznamy dziś legendę o bazyliszku. W Warszawie mieszkał kiedyś człowiek wykonujący tarcze. To była jego wielka pasja. Robił najpiękniejsze tarcze w całej Warszawie, które wysyłał do całej Polski dla wszystkich wojaków, którzy walczyli, dla wszystkich żołnierzy. Jego tarcze słynęły z tego, że były najpiękniejsze i najbardziej błyszczące. Poza swoją pasją kochał też dwójkę swoich dzieci. Kiedy dowiedział się o tym, że w Warszawie grasuje podobno bazyliszek, zabronił swoim dzieciom chodzić na ulicę Krzywe Koło. Pewnego dnia do miasta przyjechał cyrk kuglarze. Dzieci tarczmistrza zachwycone pobiegły prosto na rynek, żeby obejrzeć występy. Po jednym z nich zauważyły, że jeden z kuglarzy biegnie w nie wiadomo jakim kierunku. Dzieci postanowiły go śledzić, bo chciały się dowiedzieć, jak działają wszystkie te sztuczki, które im pokazywał. Dzieci biegły za nim, skradały się, aż nagle zauważyły, że są na ulicy Krzywe Koło. Przecież to właśnie na tę ulicę tata zabronił im przychodzić. Ponoć to tu, w jednej z piwnic, grasuje słynny bazyliszek. Dzieci postanowiły się ukryć, ale nagle usłyszały przedziwny dźwięk. Krzyk człowieka. To prawdopodobnie był kuglarz, którego goniły. I zobaczyły straszliwą postać. To był smok z głową kurczaka, a ogonem węża. Dzieciom wydawało się nawet, że ma łapy lwa. Bazyliszek zamienił kuglarza w kamień jednym spojrzeniem. Jego oczy były całe czerwone. Dzieci uciekły w pośpiechu. Dzieci wróciły do domu, ale chłopiec nie mógł sobie darować tego, że ma pomysł, jak pokonać bazyliszka. Zakradł się do pracowni taty. Wziął stamtąd kawałek blachy, której tata używał do robienia tarczy.
Następnego wieczoru zakradli się znów z siostrą do piwnicy Bazyliszka. Kiedy usłyszeli jego kroki, trochę się wystraszyli. Ale wtedy przebiegły chłopiec wyjął blachę, która zadziałała jak lusterko. Bazyliszek, kiedy zobaczył swoje własne odbicie, sam siebie zamienił w kamień. Dzięki dzielnemu rodzeństwu Warszawa została uwolniona od strasznego bazyliszka, a jego pomnik, a może to prawdziwy bazyliszek w kamieniu, do dziś dnia straszy mieszkańców Warszawy.